Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Zawsze marzyłem, żeby w Polsce kobieta była prezydentem, jakby była artystką, to już byłby pełen komplet. Misia Furtak, witam ciebie serdecznie.
Dzień dobry.
Zobaczcie, tutaj mi przyniosła artystka ulotkę wyborczą. Misia Furtak, wybory.
Tak, zróbmy to po prostu jeszcze raz.
A, okej, dobra.
Odwróćmy tę sytuację. Uwaga. Oto ulotka.
Ja dziękuję.
Uścisk dłoni. Tak.
Tak, lista numer jeden, pozycja numer jeden.
Jest ten numer.
I to takie zdjęcie jak w latach dziewięćdziesiątych.
Tak.
Ja ostatnio oglądałem właśnie pierwsze spoty wyborcze, jak ta telewizja wchodziła do gry. E, przełom, transformacja ustrojowa. Boże, jakie to było, mi się sentyme-, sentymentalna nutka włączyła. Ale dobrze, nie ogadamy dzisiaj o reklamach wyborczych, chociaż może o polityce pogadamy, chociaż mnie mało ona interesuje w, roz-, w trakcie rozmowy z tobą, Misio. Jakie stawa, jak miałaś jakieś trudne wybory w trakcie prac nad płytą Wybory? Jakieś były trudne wybory, że czegoś mniej, czegoś więcej, coś odpuszczam, czegoś, yy, coś zostawiam i miałaś olbrzymi ból głowy, ból serca, ból egzystencjalny, miałaś weltschmerz związany z pracą twórczą nad płytą Wybory.
Było bardzo dużo tych wyborów, bo to jest płyta totalnie pandemiczna, więc to nie tylko były wybory z kategorii czy głośniej bębny, czy ciszej, tylko w ogóle jak to zrobić i jak to się robi w sytuacji, gdzie cały team siedzi u siebie w domu przed kompem i nie może się spotkać.
Ale nie obawiałaś się tego, że właśnie będzie wysyp płyt tych pandemicznych, że po prostu jak będzie trochę swobody, każdy będzie wydawał płytę pandemiczną. Co robił w te-, w trakcie tego?
W pandemii, kiedy siedzisz w domu i zastanawiasz się, czy w ogóle będziesz mógł wyjść, to nie zastanawiasz się nad tym, kiedy będzie można tę płytę wydać i... Znaczy oczywiście, że się zastanawiasz, ale to jest tak w takiej dalekiej jakiejś gigantyczny znak zapytania, nie wiadomo, że ani nie myślisz, jak to się będzie grało live, ale ani kiedy ta płyta będzie miała premierę swoją realnie, bo to jest jeszcze ten moment tych lockdownów, kiedy naprawdę nic nie wiadomo.
Okej, Misiu, jak to jest, że im jesteś starsza, tym jesteś młodsza?
Nie wiem.
Nie wiem, kwestia podejścia, kwestia otwartej głowy, luzu, dystansu do siebie, nie masz kija w pewnej części ciała. Bo ja pamiętam, jak rozmawialiśmy jakiś czas temu, to taki miałem wrażenie, jakbym rozmawiał z aktorką, która wyszła z planu zdjęciowego do jakiegoś thrillera psychologicznego i przy okazji nagrała płytę. Ja mówię, o kurwa, nie? Ale teraz widzę, wiesz, uśmiechniętą, uśmiechniętą dziewczynę, która, która podejmuje różnego rodzaju wybory. Coś w tym jest, nowa odsłona muzyczna, że ja patrząc na ciebie i słuchając twojej muzyki widzę zupełnie nową Misię, ale w takim pozytywnym świetle, który ja kupuję, chociaż to nie jest moja muzyka, nie jest to moja wrażliwość, ale ja ją kupuję.
Mm.
Wiesz co, no tak naprawdę to dużo czasu też bardzo minęło od tego czasu, jak myśmy się widzieli ostatnio, więc to też zwyczajnie po prostu strasznie dużo się stało w moim życiu. No i też my się, jak widzieliśmy się ostatnio, to ja byłam w takim jednak innym kontekście muzycznym i wydawniczym i tak dalej, a, te, a ponieważ jakby całą tamtą sytuację zamknęłam, dałam sobie trochę czasu, jakby wróciłam na swoich zasadach i na swojej ścieżce, to pewnie też to jest ym, rezultat tego, że po prostu tak jakby odpuściłam ileś rzeczy i po prostu robię swoje, więc taki mam vibe, jak, jak, jak ja po prostu jestem, no.
Ale pozytywny, ty wyglądasz jak ze wschodniego wybrzeża, z jakiegoś Nowego Jorku, jakbyś z getta wyszła, nie wiem, to nie, nie jakaś tam muzyka rockowa, czy powiedzmy alternatywa, ale jakiś rap. Ale właśnie, nie, nie, nie korciło, żeby pójść w tę stronę, jak twoje koleżanki, które nagle obudziły się o szóstej bądź o siedemnastej i mówią, zostaną raperkami. Nie kusiło ci właśnie tak iść z prądem? Misia Furtak, kurde, to brzmi tak po prostu mocno hip-hopowo, wiesz, jakiś kajet, tu widzę właśnie oversize'owa kurtka, czapka, dziewczyna z nowojorskiego getta.
No nie, bo ja jeszcze z jakimś takim grubą ilością pierścieni, mój bling dzisiaj nie wystąpił, w ogóle.
Ty, modern, ja, modern bumba, Misia Furtak. Nie myślałaś iść w stronę, żeby iść z prądem?
Wiesz co, ja w ogóle nie myślę o pracy nad muzą w kategoriach z prądem albo pod prąd, tylko myślę o tym, co mnie interesuje w tym momencie. I albo to się czasem, ale i raz to się łapie, raz się nie łapie. No po prostu, wiesz, tak to, tak to działa u mnie.
Można stwierdzając, słuchając twoich singli, że gitara teraz jakoś dominuje w twoim muzycznym życiu. Patrząc na klip, ty sobie stoisz na jakimś takim bud...
Na wieży, wieża, wieża.
na wieży. Wieża, dlatego wolałem się zapytać, niż udawać mądrego, jakiegoś omnibusa. Ty i gitara w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, niedługo dwa tysiące dwudziestym drugim. Rzadki widok. To takie trochę hipsterskie, nie wiem, czy ktoś jeszcze używa tego sformułowania.
Wiesz co... Czy ktoś jeszcze używa gitary w ogóle? To tak, trochę tak jest, ale ja mam wrażenie, że też wiesz, ile czasu po prostu, ile, ile można słuchać trapów.
To też!
Jakby jest tak, że idzie w swoim po prostu jakimś tam tempie rzeczywistość, raz jest jedno modne, raz jest drugie, a ty robisz to, co uważasz, że jakby jest twoje i to, co cię interesuje i raz się łapiesz po prostu, raz się nie łapiesz na te mody. A ja jednak się wzięłam bardzo z gitary i też mam wrażenie, że od czasu Trebe przeeksperymentowałam różne rzeczy, bo trochę robiłam z Wojtkiem Mazolewskim, to były jakieś, wiesz, jazzowe wątki, trochę robiłam z Piotrkiem Kalińskim, Francis, to było jednak trochę bardziej elektronika. Poprzednia płyta moja, która była robiona z Hanką Raniszewską, no to w ogóle też jakby w jakiś taki niemalże modern, klasikalowy wjechałyśmy świat. To tutaj zdecydowanie wracam najbliżej tych rzeczy, z którymi byłam z Trebe, czyli rzeczywiście gitary, aczkolwiek to nie jest jeszcze, to jest bardzo przedzielone też przez wrażliwość współproducenta tej płyty, czyli Alberta Karcha. I tam jest bardzo dużo subtelności, bardzo dużo też innych instrumentów i jest y, Sekcja dęta, czy akurat sekcja, to od razu powiem taki disclaimer, że nasza sekcja dęta, bo na dwie piosen- do dwóch piosenek na tej płycie aranżer napisał Christian Bolvik, duński taki aranżer i kompozytor, który z zespołem Efterklang występuje. I on jak napisał nam właśnie, że już to są te nutki i teraz gdzie będziemy nagrywać ensemble, okazało się, że oczywiście jest lockdown i jaki ensemble i jaka sala i tak dalej, więc Tomasz Duda Polska, polecam wszystkim, nagrał wszystkie instrumenty, wszystkie instrumenty dęte. Jest jednoosobowa sekcja dęta na tej płycie, więc też ba- bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam i polecam. Natomiast no, bardzo dużo jest różnych innych instrumentów i ja jak w ogóle myślałam o tym, że zabiorę się za kolejną płytę, to myślałam, że po prostu zrobię indie rockowy zespół, cztery osoby, bębny, gitara, bas, wokal i po prostu jedziemy z koksem. Więc to też nie jest to. To jest trochę jakby droga do tego, dużo gitary, ale jednak gdzieś tam świat jeszcze trochę inny.
Rozumiem, czyli teraz zmieniłaś, wcześniej były cztery struny, a teraz jest sześć.
Wiesz co, no ja chciałabym cały czas jednak grać na tym basie, ale ponieważ gramy mikroskłady i ja dużo rzeczywiście też gitar na tę płytę nagrałam, to trochę tak wychodzi, że, że trochę na tej gitarze muszę grać, ale nie czuję się pewnie na gitarze. To nie jest tak, że to jest...
Dlaczego? Jak widziałem klip, ty, gitara Hollow Body, która cię przykryła, ale to pięknie wygląda.
Nie, tam na klipie to nie jest Hollow Body.
Nie, nie, jest, a nie, trochę mniejsza, przepraszam.
To jest małe. No to jest po prostu taki kopia małego Ricka, więc ona tak wygląda niepozornie.
Miałem starsze okulary i miałem, wiesz, nie miałem dostosowania do mojej obecnej wady wzroku.
Spoko, spoko, wiesz, wiesz, w tym wieku to się nic nie dzieje.
Nie, bo mi zawsze Rickenbacker, wiesz, kojarzy się z czymś takim większym, a to rzeczywiście, teraz już sobie przypominam, robię stop klatkę, to jest normalna gitara, nie hollow body, nieistotne. Istotne jest to, że teraz właśnie gitara no, będzie grała pierwsze skrzypce w twojej twórczości, bo ja byłem zaskoczony tymi singlami, teraz nikt tak nie gra. Mówię o Polsce, skupiam się na polskim rynku muzycznym. Pozycjonując ciebie, sorry, że tak trochę handlowo to zabrzmi, ale mało jest teraz takich odważnych ruchów, no bo to, co teraz robisz, to jest bardzo odważne.
Kurczę, nie, jakby przy, po prostu przyjmę to jako komplement.
Tak, no bo okej, bo to jest odważne.
Uznam to za komplement i podziękuję.
Powiem ci, w dzisiejszych czasach łap, łapać się, mówiąc kolokwialnie, za coś takiego, to trzeba mieć jaja, jaja ze stali, żeby robić coś takiego, naprawdę. Bo jeszcze jakbyś miała coś, na przykład byś wyszła z założenia, a jestem trapstar i będę się uśmiechała, że chcę być tym rockstar, no to to jeszcze by było w trendzie, nie? Tak zwanym. A tutaj wracamy do nawet lat dziewięćdziesiątych, może też jakichś późnych osiemdziesiątych, naprawdę szacun. Trzeba mieć naprawdę dojrzało chyba, dojrzałość emocjonalną na wysokim poziomie, żeby złapać się czegoś takiego.
No naprawdę tak zupełnie szczerze, mnie to teraz interesuje muzycznie. I ja, jak miałam taki moment, który, w którym się zastanawiałam, czy ja w ogóle na pewno chcę pracować w tej branży i czy jakby chcę robić tę muzę, czy to jest taka droga, która jest moja. Jak już doszłam do tego, że jest moja, to stwierdziłam, że albo robię tak totalnie uczciwie to, co mnie w tym momencie interesuje i to mnie rzeczywiście jakoś spełnia tak y, twórczo i na, w sensie muzycznym i w sensie takim, że to jest jakaś moja wypowiedź, jakiś mój związek z rzeczywistością, Albo nie ma po co w ogóle się w to pakować, więc chyba to po prostu poza trendem, poza tym, czy to jest, jak to się pozycjonuje o rynku myśląc, to po prostu wynika z tego, że mnie to jakby interesuje i to jest moja ekspresja w tym momencie. To naprawdę jest takie proste.
Artystka pełną gębą, czyli nieważne, najważniejsza jest treść, a opakowanie raczej jest drugorzędne.
Chociaż plakacik jest bardzo ładny.
I właśnie.
Maciej Kuczma zaprojektował, pozdrawiam i polecam.
Ładny. Ty, ale super okładka. Tak ja wiesz co, ja to widzę gdzieś na przykład w centrum Warszawy albo innych ośrodkach miejskich, wiejskich.
Jeszcze to plakat, okładka, ponieważ ja dzisiaj w ogóle będę ogłaszała okładkę, więc to pójdzie już w eter, ale pokażę u ciebie.
I rozmowa się okaże pewnie trochę później, pewnie po premierze płyty, ale to już, o, o patrz, ale zobaczcie, jakie duże ma kieszenie, kurczę.
Tak, ale to już jakby yy, okładkę, tak. Słuchajcie, mam tak przepastne kieszenie, że to się szalenie mieści.
To to powie jak ja.
O, tutaj.
O, ja ma wlepkę.
Okładka płyty będzie taka.
Ja, ale zobaczcie, jak, jak trochę jak Kaszpirowski w spódnicy, zobaczcie, a jeden, dwa, trzy, a ja mam większą.
A jeden, dwa, trzy to jest malutki czyli ty masz, to jest trochę inne zdjęcie i są wybory, o, tu lepiej widać, szare tło, tu jest, a tu jest niebieskie i troszeczkę po prostu inna, pod innym kątem paszcza, no nie?
O, super. Misia, można powiedzieć, że to jest twój statement? Czy nie, raczej to jest za górnolotne sformułowanie?
Jest to statement. Jest to statement, jest kilka statementów.
I co się kryje? To ja, to ja się zamieniam w słuch, zdobędę trochę złota, bo już mam za dużo srebra w związku z tym, z tym moim gadaniem nieustannym. To jakie to są statementy? Ja się zamieniam w słuch, z chęcią posłucham.
Wiesz co, a, a słuchałeś płyty w całości?
E, singli tylko.
Singli tylko.
Tylko singli.
No na przykład w piątek wyszedł singiel pod tytułem Agata.
O!
I to są yy, przy okazji premiery płyty, bo będzie oczywiście cała płyta, jest pre, pre,
Przy okazji premiery płyty oczywiście. A to słuchałem tego utworu, tak, no powiem ci, zrobił na mnie olbrzymie wrażenie.
bo my zrobiłyśmy premierę live, bo grałyśmy przed Arlo Parks w klubie Niebo i w secie naszym, ja nagle powiedziałam, że dzisiaj były dwa single, pierwszy jest z nami o pasjach narciarskich pana prezydenta, a drugi Agata i to są trzydzieści trzy sekundy ciszy o postawie jegoż małżonki. I teraz wykonamy prapremierowo tę piosenkę na żywo. Kto odpala stoper i stanęłyśmy i po prostu wykonałyśmy piosenkę pod tytułem Agata.
Ja... Jest taki, pamiętam właśnie utwór, który jest tam chyba i kilka minut ciszy i właśnie widziałem zapis nutowy, jest czysta kartka, tylko teraz nie, wypadło mi z głowy kompozytor.
cztery trzydzieści trzy.
Właśnie. To jest jakieś nawiązanie do tego, no bo...
Wiesz co, nawiązanie jest niechcące, bo ja nie zamierzam jakby bardziej, ja, ja jakby podejmując tę decyzję, że to umieszczam na płycie, celem moim było skomentowanie postawy, a nie nawiązanie do innego artysty, ale to nawiązanie samo się rodzi, tym bardziej, że eksport nam wyszedł na trzydzieści trzy sekundy i gdzieś tak arbitralnie ja chciałam, żeby to nie była minuta ciszy, bo to z kolei ma kompletnie inną konotację, nie za długo, nie za krótko i wyszło to trzydzieści trzy i pomyślałam, że nawet fajnie, że to nawiązuje do cztery trzydzieści trzy, bo naturalnie jak będziemy to robić na żywo, to wyjdzie taki rodzaj performance'u z tego.
Okej. Ale trzydzieści trzy wiąże... To trochę z winylem, wiesz, obroty tam trzydzieści trzy, jedna trzecia, bardzo ciekawe. Ale to ciebie boli jako artystki. Ja teraz się może trochę zamienię w publicystę, chociaż nie lubię tych butów. Właśnie. Czujesz się jako publicystka wrzucając takie utwory? Bo wiesz, że mogą się pojawić komentarze, misia, po co? Znana jesteś z zupełnie innych rzeczy, po co się bawić w jakieś takie wątki polityczne?
Nie, wiesz co, jak ktoś mnie obserwuje na mediach społecznościowych od półtora roku, to ja głównie właściwie poza tym, że raz na jakiś czas coś piszę o, o muzyce, albo coś polecam, albo coś informuję o tym, co robię, to głównie zamieszczam jakieś aktywistyczne treści, więc jeżeli ktokolwiek jest um, o, właśnie rzeczywiście w kontakcie z tym, co robię, to myślę, że go to w ogóle nie zdziwi.
Aktywistka.
Um, I to jest, wiesz co, to, to nie jest płyta polityczna, ale publicystyczna no jest trochę.
A to jest... Mhm. Ale masz do tego prawo, bo uważam, że każdy z artystów, artystek ma, jest publicystą w jakimś, w jakimś stopniu, wypowiadają, śpiewając bądź rapując, ogólnie przedstawiając swoje spojrzenie na świat. No na tym polega publicystyka, tak mi, tak mi się wydaje. Ale załóżmy, jakby się jakaś partia albo ruch społeczny przyłączył do ciebie, przytulił, mówiąc kolokwialnie, mówi: o, fajna płyta, młoda, atrakcyjna dziewczyna, yy, oczywiście inteligentna, wrażliwa, a może byśmy cię wzięli na listy?
Wiesz co, nie rozważałam nigdy tak totalnie szczerze takiej drogi.
Słuchaj, jak ja spojrzałem na ten plakat, ja w dwa tysiące dwudziestym trzecim, bo chyba wtedy są wybory parlamentarne, no, zielo, wiesz, zielony kolor nadziei, tutaj, wiesz, budzimy się do życia, nowe.
To jest, to jest cała garsonka w ogóle, to nie jest tylko, że marynarka, tam do tego jest jeszcze spódnica, to jest gruby outfit, to jest naprawdę dosyć...
Ale to wygląda tak naprawdę jaka szefowa partii, słuchajcie, no jeszcze będę to dzisiaj pokazywał. No, ale powiem ci, jestem pełen, pełen uznania, pełen podziwu. Ale wracając do pytania, podjęłabyś czy jednak nie życie artystyczne? No bo mówisz, że wiesz, nie są ci to tematy obce, jesteś aktywistką. Znak zapytania.
Nie wiem, czy do takiej stricte tej polityki dużej, ja się jakbym małej, lokalnej jestem w stanie to ogarnąć, ale do dużej ja nie wiem, czy ja po prostu nie jestem za miękka.
Radna.
W sensie za miękka też taka, że ja nie mam cierpliwości, więc albo trzeba by ze mną w bardzo takie krótkie, proste komunikaty i jak ktoś za bardzo by tam chciał być politykiem, to ja po prostu nie, nie dałabym rady.
Nie dałabyś rady. Bo trzeba mieć giętki kręgosłup. Przede wszystkim miękki.
Wiesz co, no ja jakby ra- raczej do takich śliskich ludzi nie, nie należę, więc jak tylko czuję, że ktoś robi jakieś podchody, to ja natychmiast jakby rozsadzam tę sytuację, bo nie, nie czuję się w niej dobrze, a tam jednak myślę, że tam jest przede wszystkim to, więc nie wiem, to tak też pozdrawiam Franka Sterczewskiego, którego podziwiam cały czas i jakby obserwuję i szczerze zupełnie, mimo że tak śledzę to totalnie to, co on robi i, i kumam jak niby jak podchodzi do tego wszystkiego, ale też nie wiem, jak on znajduje cierpliwość do tych ludzi.
Okej, ty... Dobra, wracając do muzyki, ale znając właśnie, bo powiedziałaś mi o swoim podejściu, jak to przekładasz na muzykę? Przecież na pewno na swojej drodze spot- wielokrotnie spotykałaś różnych doradców. Misia, rzuć tą alternatywę, bądź gwiazdą pop. Ładna dziewczyna, filigranowa brunetka z ładnymi oczami. Idź to, śpiewaj o słoneczku, o kwiatkach, o tym, że cię chłopak zdradził, potem ty go zdradziłaś, potem się połączyliście i stworzyliście power couple. Miałaś takich dziwnych doradców? Jak już mówimy o polityce, to mi zawsze kojarzą ci lobbyści, doradcy.
Wiesz co, różne były takie podszepty, ale to we wcześniejszych jakichś tam latach mojej kariery to rzeczywiście były takie Um, różne pomysły na to, co by mogło się wydarzyć. Ale też wiesz, ja wydaje mi się, że jakbym teraz ktoś wymyślił jakąś taką drogę, która jest kompletnie, że ktoś, albo ja, albo ja z kimś, wszystko jedno. To nie jest tak, że na przykład ja uważam, że taka droga jest zła, bo jak ktoś jest świadomym artystą i robi to, bo tak rzeczywiście uważa, to naprawdę wszystko jest dla ludzi. To tylko chodzi o to, żeby tam to nie była jakaś taka konstrukcja yy, krzywa.
Misio, powiedz mi, bo już wiele, wiele lat jesteś na rynku. Czy pojawiają się takie myśli z tyłu głowy, że chcesz podbić mainstream, czy dobrze się czujesz w tym miejscu, w którym jesteś obecnie?
Wiesz co, fajnie, fajnie by było, jakbym mogła być jakby rzeczywiście gdzieś jakby oscylować na granicy, bo mainstream oczywiście to ma swoje też konsekwencje, ale jakby dobre i złe, no nie? I wydaje mi się, że to, wiesz, to, to nie jest taka muza, która jest jakby najprostsza i gdzieś tam na playliście radia każdego się mieści, ale wydaje mi się z kolei, że jest naprawdę dużo z kolei bardziej przyswajalna i naprawdę może być ciekawa dla bardzo wielu osób, dużo większej ilości niż w tym momencie jakby do, do nich dociera i wydaje mi się, że gdzieś po środku byłaby najlepsza sytuacja dla tej płyty.
Czyli tak zwana trzecia droga, ale właśnie komponując, tworząc, pisząc ten materiał, właśnie były takie wybory, że a może prościej, a może łatwiej. Bo ja wiem, że to, co powiem, to jest bardzo smutne, ale ja się obawiam jednej rzeczy, że dla statystycznego słuchacza te wybory będą za trudnymi wyborami. Ubolewam nad tym, co mówię, ale no, mówię to z pełnym przekonaniem. O, o, to będzie dobry tytuł naszej rozmowy. Misia Furtak, wybory są zawsze trudne. Bęk, mamy to. Ale właśnie, stawiasz sobie takie pytania, czy po prostu to, co siedzi tu u ciebie tutaj w serduchu, w głowie, wylewasz to na, na instrument, na papier, czy też na smartfona, tableta? Bo ja właśnie, rzadko mi się zdarza teraz rozma- rozmawiając z wieloma wykonawcami, artystami, że są tacy swobodni, po prostu pantarej, płyną, to co, to co im siedzi w głowie, tworzą. Wypuszczają, podoba ci się, super, nie podoba ci się, twój problem. Zazwyczaj jest tak, że wszyscy mają, wiesz, wizerunek zaplanowany od stóp do głów, boją się w ogóle coś powiedzieć, a jeżeli się umówią na rozmowę, to musi być jakiś scenariusz, bo jak coś powie, to wiesz, wytnij to, wytnij tamto, bo jakaś grupa docelowa, ktoś się obrazi. Ty po prostu sobie przychodzisz w oversize'owej kurtce, masz czapkę na sobie, mówimy o wyborach, jest luz. To jest przemyślana strategia, czy po prostu taka jesteś? Bo jeżeli to jest przemyślana strategia, chapeau bas, to może pójść w aktorstwo, a nie w muzykę.
Stary, no ta płyta jakby zawiera piosenkę, która mówi o tym, że prezydent ma serce z białego puchu i trzydzieści trzy sekundy, które są komentarzem do postawy pierwszej damy. Ja właściwie już tyle powiedziałam na tej płycie, jeżeli mam coś mówić o statementach czy o tym, jaka jest moja droga, czy ja jakąś strategię przyjmuję. Tak naprawdę wydaje mi się, że jak ktoś jakby naprawdę posłucha tej płyty w całości, to właściwie jest w stanie sobie odpowiedzieć na dużo z tych pytań, które ty teraz zadajesz.
Okej, czyli można powiedzieć, że ta płyta jest... O, to jest dobra płyta, żeby pobudzać swoją wrażliwość muzyczną, bo jak ja mówię, jestem na oparciu e, słuchania singli, tego oczywiście, który ukazał się w, pre, w trakcie dniu premiery, no to to nie jest mój, tak jak ci powiedziałem na początku, to nie jest mój świat, ale mnie ten świat ciekawi, trochę na niego patrzę, obserwuję, mówię, kurde, nie są to moje palety, ale to jest coś ciekawe. Też takie, takie masz właśnie myśli z tyłu głowy, że nieść ten kaganek oświaty tylko w taki właśnie wyborny sposób.
Wiesz co, no ja, ja naprawdę mam nadzieję, że to gdzieś tam, wyda- naprawdę wydaje mi się, że to jest dosyć dostępne, w sensie ciekawe właśnie i że to wiele osób może y, zainteresować. I też tej płyty można słuchać w oderwaniu od tego grubego message'u, od tych tekstów. Te teksty są napisane bardzo nie wprost. Wokal w taki sposób, w jaki ja go używam, on jest znacznie bardziej jak instrument. To nie jest tak, że dajesz wokal na wierzch, po prostu kompresujesz go w twarz, do przodu i tak, tylko on jest gdzieś tam utkany, więc jak tak się skupisz na tym, że słuchasz jako całości po prostu jakiegoś takiego świata audio, do którego ta płyta cię wpuszcza, to możesz sobie tam po nim fruwać i w ogóle się nie zastanawiać nad tym, że tam jest jakaś, wiesz, tu, tu gdzieś jakieś wskazanie palcem jakiejś sytuacji, a tu jakaś ironiczna szpileczka. I też yy, dlatego tak to jest zrobione, żeby dla takich osób, które chciałyby się po prostu tym światem po prostu muzycznie zaciekawić, żeby nie czuły się atakowane i konfrontowane.
A właśnie, Misia, nie chcesz iść właśnie w stronę tych publicystycznych szpileczek, żeby po prostu była Misia Furtak, przecinek, błyskotliwa obserwatorka życia? No bo słuchając tych twoich singli, o których powiedziałaś, no to jest potencjał na coś takiego.
Wiesz co, ja nie wiem też, czy to mnie będzie zawsze interesowało. Już jakby na, na, na poziomie tej płyty widać, że ja to jestem w stanie rzeczywiście zrobić.
A, okej, rozumiem. No zdecydowanie.
Natomiast nie wiem, czy to zawsze będzie mnie interesowało, bo też nie chciałabym wpaść w taką pułapkę, że w każdej sytuacji się tak ode mnie oczekuje, że ja teraz coś powiem. Że to jest tak trochę, że już zostałam tą po prostu komentatorką, to teraz zawsze muszę. A nie w każdej sprawie ja będę chciała. A czasami mogę chcieć, wiesz, też byłam na koncercie Hani Dobrawy niedawno i Hania opowiadała historię o tym, jak nie mogły zdecydować, czy Whale Song, jak napisać i że to nie jest ten sound, aż w końcu zdecydowały, że to chyba trzeba z poziomu wieloryba, ale nie nad wodą, tylko pod wodą. I ja tak sobie myślałam, jaka to jest rozkmina, kiedy ja będę pisać piosenki, może już czas, żebym pisała piosenki, zastanawiając się nad tym, czy to brzmi jak wieloryb, z nad wieloryba, czy spod wieloryba pod wodą, z takiego stricte po prostu poza właśnie publicystycznego o świecie, coś tam tylko takiego mega wrażeniowego poziomu.
I być może jakby za chwilę to już tylko mnie będzie interesowało i w ogóle nie będę chciała pisać takich punkcików ironicznych.
Ja to trzeba mieć w głowie, żeby mieć takie rozkminy. Ja na przykład, czy moja rozmowa będzie na poziomie właśnie nad wielorybem, czy pod wielorybem. No podziwiam kreatywność y, artystki, na której byłaś na koncercie, ale właśnie Misia Furtak everymanem polskiej muzyki rozrywkowej, żeby docierała właśnie do tego ludu pracującego. Mówiłaś na początku jako aktywistka, że okej, będziemy mieli swój głos, fajna dziewczyna, mimo że pochodziła, specjalnie trochę prowokuję, z, z alternatywnego świata, ale po wysłuchaniu tej płyty ona jest nasza. Przybijamy jej żółwia, zbijamy piątkę. Myślałaś o czymś, o czymś takim? Bo brakuje mi takich wokalistek, z którymi po prostu mógłbym zbić żółwia, poklepać po plecach, pójść, nie wiem, na drinka, na piwo czy na jedzenie, zależnie od tego, czy pije alkohol, czy nie, i porozmawiać o życiu. Bo na przykład tą płytą,
Jeżeli ktokolwiek mnie zna, to wie, że można ze mną pójść na kawusie. No przecież to już nie, nie jedną kawusię z niejedną osobą wypiłam.
ale wiesz, jeżeli ktoś na przykład pierwszy raz cię poznaje, patrzy na twoją dyskografię, to myśli sobie, o, artystka. Wiesz, przez wielkie A, tutaj wiesz, ambitnie, to tak obawiam się.
No ale to jest o nich, a nie o mnie. To oni sobie wymyślają jakiś mój obrazek. Ja tym jakby niczym nic nie zrobiłam, żeby ktoś tak wymyślił.
Ale co, no ta płyta, pomimo tego, że jest wypełniona artyzmem, to jednak twardo stąpasz po ziemi, wsłuchując się w słowa.
Rzeczywistość, wiesz, jak, jaki klimat mamy, to każdy widzi. To nie jest tutaj właściwie albo jest taka droga, ja jako w, w taką osobą, jaką jestem, albo mogę przyjąć taki front, że komentuję w taki sposób, jak skomentowałam, albo bym się musiała kompletnie po prostu zawinąć i odciąć od tego, bo ja tak nie umiałabym funkcjonować w tej rzeczywistości, widzieć, jaka ona jest i w żaden sposób tego nie przyjmować też i nie komentować. No nie.
Powiedz mi, czy doświadczona artystka, taka jak ty przy okazji płyty Wybory, ma jeszcze z tyłu głowy taką myśl, że chce zmieniać świat swoją twórczością? Taki jeszcze artystyczny idealizm.
Wiesz, trochę tak, ja liczę na to, że gdzieś niektóre te piosenki wylądują u ludzi i że jednak coś im się jakoś usłyszą to trochę innymi słowami powiedziane.
Mi się ten utwór na wieży bardzo spodobał. W ogóle taki, wiesz, to był dla mnie taki kop w czasach skompresowanej muzy, takiego muzycznego fast foodu, gdzie szybko zjadasz ten muzyczny fast food i po godzinie zapominasz, że coś w ogóle zjadłeś, to powiem ci, ten utwór, ten singiel promujący wydawnictwo Wybory, zrobił na mnie duże wrażenie. Ale wracając właśnie do tego pytania, czyli jeszcze jest ten idealizm, jeszcze jest ta zajawka na naprawianie świata, na pokazaniu jej w twojej, na, przez pryzmat twojej wrażliwości, twoich barw muzycznych. Wciąż to jest chyba.
Wiesz co, no też jakbym nie miała zupełnie tego, to właściwie nie wiem, czy by mi się chciało robić. Taka jest prawda.
Natomiast wyróbcie, serdecznie polecam najnowszą płytę Wybory Misi Furtak, może za dwa lata, albo czekajcie, samorządowe policzycie sobie, chyba za trzy. E, zagłosujecie na nią, naprawdę w, Warty, głos jest warty oddania na tę artystkę, na tę osobowość. Tutaj jest dużo statementów, ale takich w pozytywnym stopniu, nie ma ciężaru gatunkowego, spokojnie, jeżeli chcecie pobudzić swoją wrażliwość muzyczną, sprawdźcie płytę Wybory. Tym bardziej, że to jest na własne konto, nie? Chyba nie bawi, nie bawisz się w jakieś duże wytwórnie płytowe, prawda?
Nie, nie, to jest, ja, ja to jakby we współpracy z, z, z firmą, której od, jakby oddałam licencję, która też robi mi dystrybucję, ale ja to wydałam sama.
Dlatego warto wspierać młodych, zdolnych, <laughs> obiecujących artystów, w tym przypadku artystkę Misia Furtak. Dziękuję za rozmowę, polecam Wybory, podejmujcie je rozważnie, mądrze, poszerzając swoją wrażliwość muzyczną, ale też ogólnie wrażliwość. Dziękuję za rozmowę.
Tak, też jeszcze odnośnie tego, co powiedziałeś, to jest, strasznie polecam też to miejsce, bo myśmy pojechali nagrać na, to jest granica, Łęknica na granicy polsko-niemieckiej w województwie lubuskim i tam jest po prostu taki piękny geopark, który jest jakąś w ogóle ewenementem wpisany do, do, przez UNESCO, że to jest jakaś w ogóle niezwykła przestrzeń.
Dawaj, dawaj.
I jak nie widzieliście tego klipu, to zobaczcie koniecznie, bo tam stoi taka mega wysoka wieża i jest widok na takie jeziorka, które są wlane w miejsca, bo to jest pokopalniane, więc każdy z tych dołów był jakimś tam innym minerałem i ta woda w różnych jeziorkach ma różne kolory i to jest jakiś odjazd. Po prostu jak się tam pojedzie, to jest jakbyś jakimś na księżycu wylądował.
Zrobię na napisach końcowych naszej rozmowy właśnie klip, klip, odnośnik.
Tak, koniecznie, bo to naprawdę jest w ogóle jakiś...
Zrobię. Zrobię twój kanał, zrobię klip i zrobię moje rzeczy. Po, le, po lewej, o tak zrobimy, że po lewej i po prawej. Misia Furtak. Za długo nie będę gadał. Posłuchajcie Wyborów. Naprawdę warto. Dzięki za rozmowę. Cześć.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam.